Na rodzinnej kolacji moja siostra przedstawiła swojego nowego chłopaka i z jakiegoś powodu wszyscy się na mnie gapili. Kiedy zapytał, czym się zajmuje, mama mi przerwała. Nie zawstydzaj nas. Wszyscy się zaśmiali. Siostra dodała, przyszedłem na kolację z butelką wina i ręcznie zrobioną ozdobą na stół. Zachowali się, jakbym przyniósł zarazę. Mama rzuciła okiem i mówi, my raczej nie robimy w rustykalnym stylu. Fajnie. Odstawiła to na boczny stolik i usiadła jakby nigdy nic. Odkąd mam siedemnaście lat, olewam ich głupoty. Potem wchodzi Lena ze swoim nowym chłopakiem Adrianem. Buty od projektanta, pewna siebie mina, pachnie drogim kompleksem. Wszyscy od razu do niego lecą jak do jakiegoś księcia. Mama piszczy z zachwytu. Tata już ma rękę na jego ramieniu, jakby to był syn. Mówię cześć, przedstawiam się. Typ kiwa głową, ledwo słuchając. Kolacja się zaczyna. Adrian opowiada historię o konsultingu dla jakiegoś klienta z Chicago. Wszyscy się śmieją, jakby to był wykład T E D. Wspominam, że odrestaurowałem szafę grającą z lat sześćdziesiątych dla kolekcjonera i nagle cisza, jakbym mówił w obcym języku. Tomek zmienia temat na nową posadę Leny. Mama się uśmiecha, jakby wygrała puchar. Potem Adrian zwraca się do mnie, a ty czym się zajmujesz? Otwieram usta, a mama od razu wchodzi mi w słowo. Och, nie pytaj go, bo zaraz zacznie gadać o narzędziach i rdzy. Wszyscy się śmieją. Tomek dodaje, no chyba, że potrzebujesz stolika z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Lena popija wino. Może tym razem skłam, żebyś nie brzmiał tak żałośnie. Wszyscy się chichrają, jakby to był rodzinny żart, jakbym też się z tego śmiał. Uśmiechnąłem się. To był ich błąd. Wyszedłem wcześniej, mówiąc, że mam pracę rano. Jeździłem autem dwie godziny w ciszy, bez muzyki. Myślałem. Przewijałem w głowie wszystkie momenty, gdy mnie pomniejszali, ignorowali, śmiali się ze mnie, jakbym był postacią poboczną w ich idealnej rodzinnej historyjce. Potem Lena pisze, kolacja w niedzielę. Adrian się oświadczy. Wszyscy będą. Nie zapytała, po prostu oznajmiła. Przyszedłem cały na czarno. Nie dla dramatu, tylko na wojnę. Kolacja jak zawsze. Lena gra pierwsze skrzypce. Adrian się szczerzy. Mama już wzruszona. Adrian klęka. Lena płacze. Szampan strzela. Wszyscy wariują. Potem Adrian zwraca się do mnie, próbując być miły. Twoja siostra mówiła, że pracowałeś nad jakimś muzealnym projektem. Tak, mówię. Odrestaurowałem biurko dziewiętnastowiecznego senatora. Główny eksponat wystawy historycznej. Lena od razu wchodzi. To nie było aż tak poważne. Mama. Synku, nie róbmy teraz z tego tematu o tobie. Wstaję spokojnie. Zastanawialiście się kiedyś, czemu za każdym razem, gdy mnie wspominacie, to musi być z kpiną. Patrzę na nich. Nie potraficie powiedzieć mojego imienia bez śmiechu. Mama mówi, nie róbmy tego dzisiaj. Kiwnąłem głową. Dokładnie, nie róbmy. Bo mam dość przychodzenia tu tylko po to, żebyście mnie ośmieszali. Dość tego, że gadacie o mnie jak o jakimś błaznie, a ja się jeszcze uśmiecham. Lena przewraca oczami. Ktoś tu jest przewrażliwiony. Patrzę na nią. Żyjesz na piedestale zbudowanym z maminych pochwał, a dalej zachowujesz się, jakbyś była lepsza od wszystkich. Gratulacje za pierścionek. Wychodzę. Mama woła za mną. Jak nie potrafisz zachowywać się jak dorosły, nie licz, że zaprosimy cię na ślub. Idealnie. Dwa tygodnie później dostaję telefon. Firma produkcyjna chce, żebym zaprojektował meble na wysokobudżetowy ślub, który ma być nagrywany dla kanału lifestyle'owego. Styl vintage romantyczny. Meble na zamówienie. Pełne uznanie dla autora. Zgadnijcie gdzie? Ślub Leny. Mówię, jasne. Tworzę dwa stoły centralne, zieloną welurową kanapę vintage i dopasowane podium. Przez tygodnie poświęcam temu całe dnie. Rzeźbię ręcznie. Tapiceruję kanapę perfekcyjnie. Nikt nic nie wie. Ani Lena, ani mama, ani nikt. Dzień ślubu. Przyjeżdżam wcześniej z ekipą. Na plakietce napisane Michał Bielski. Ustawiają moje prace po całym miejscu. Wszyscy chwalą klimat. Goście robią selfie na kanapie. Organizator pyta o moją wizytówkę. Nagle wchodzi Lena. Widzi kanapę. Potem tabliczkę z napisem Projekt Michał Bielski. Uśmiech znika. Podchodzi do mnie. Co to ma być? Mrugam. Meble? Zrobiłeś to specjalnie? Nie wiedziałem, że to wasz ślub, dopóki nie dostałem briefu od miejsca. Ale czemu miałbym odmówić? Sabotujesz mnie. Śmieję się. Nie, po prostu w końcu dostaję zasłużone uznanie. Powinieneś był coś powiedzieć. Tak jak ty, gdy przy całej rodzinie nazwałaś mnie żałosnym? Milczy. Pochylam się bliżej. Chciałaś, żebym był niewidzialny, a teraz wszyscy robią zdjęcia na czymś, co nazwałaś śmieciem. Organizatorka już zarezerwowała mnie na dwa kolejne wydarzenia. Chcesz też wizytówkę? Odchodzę, a jej goście dosłownie robią grupowe zdjęcia na mojej kanapie. Odcinek wychodzi dwa miesiące później. Mój telefon wybucha. Klienci, marki, wywiady. Ta zielona welurowa kanapa, viral na Instagramie, nawet celebrytka, blogerka od designu to udostępniła. Ślub Leny stał się popularny dzięki mojej pracy. Mama dzwoni, zostawia wiadomość. Widzieliśmy odcinek. Miło by było być częścią tego. Skasowałem. Lena wysłała zaproszenie na parapetówkę. Do kosza. Chcieli, żebym był cicho.